Cześć, witam w kolejnym odcinku Telewidza. Dziś bitwy na głosy, zaręczyny na wyspie i idealne zdjęcia. To oczywiście nawiązanie do programów, które były emitowane w tym tygodniu, tak więc co tam panie w telewizji? W tym tygodniu zobaczyliśmy kolejny złoty talent, pierwsze bitwy na głosy, zaręczyny i udawaną chorobę na Wyspie Miłości. Poza tym gwiazdy po raz kolejny zatańczyły na parkiecie. Gwiazdy TVN powalczyły o milion, a Hubert Urbański zadzwonił do przyjaciela. Na koniec będą jeszcze nagie sesje, próby zrobienia idealnego zdjęcia i znajoma twarz w występie online. Na początek pierwszy z programów Mam Talent. To już kolejny złoty przycisk w tej edycji tego programu. Tym razem swój złoty przycisk wcisnęła Agnieszka Chylińska, a zachwyciła ją 14-letnia Nikola Kawała, która zaśpiewała utwór Creep grupy Radiohead. Wszyscy jurorzy tego wykonania słuchali zauroczeni, a Agnieszka Chylińska płakała. Później uciszyła publiczność i ze łzami w oczach wcisnęła złoty przycisk, dając nastolatce awans do półfinałów. Kolejny z programów to The Voice of Poland. To 13. edycja tego programu i pierwsze bitwy. I na ten moment chyba najbardziej czekają widzowie. Pierwsza bitwa to drużyna Justyny Steczkowskiej i Rafaela Maruska i Alicja Czerner. Justyna Steczkowska zdecydowała, że ten pojedynek wygrywa Rafaela. Druga bitwa to drużyna Lanberry, Michał Bednarek i Wiktor Andrysiak. Lanberry zdecydowała, że tę bitwę wygrywa Michał. Trzecia bitwa to drużyna Thompsona i Barona, Dominik Dudek i Wiktoria Krakowska. Do kolejnego etapu awansował Dominik. Czwarta bitwa to drużyna Marka Piekarczyka, Jadwiga Grzybek i Klaudia Budner. Do następnego etapu przeszła Jadwiga. Piąta bitwa po raz kolejny drużyna Lanberry, Kristina Dudczak i Dominika Czekaj. Do kolejnego etapu przeszła Kristina. Bitwa szósta po raz kolejny drużyna Justyny Steczkowskiej, Sandra Reiser i Andrzej Stankiewicz. Decyzją Justyny Steczkowskiej do dalszego etapu przeszła Sandra, a Andrzej został skradziony przez Lanberry. Bitwa siódma to po raz kolejny drużyna Thompsona i Barona, Agata Górecka-Lipińska i Mateusz Kurdej. Decyzją trenerów do następnego etapu przeszła Agata. Bitwa ósma i ostatnia to drużyna Marka Piekarczyka i Izabel Budny i Konrad Baum.
Marek Piekarczyk dał szansę Konradowi, a Isobel została skradziona przez Thompsona i Barona. Tak jak mówiłem, na bitwy najbardziej czekają widzowie, ale tym razem większa część opinii była taka, że to były najsłabsze z bitew, jakie do tej pory oglądali. Może w kolejnych będzie trochę lepiej. Teraz program Love Island Wyspa Miłości. W tym tygodniu pojawiały się zapowiedzi, że szykują się zaręczyny w programie. I można by było pomyśleć, że zaręczyć postanowili się uczestnicy, którzy biorą udział w obecnej edycji tego programu. Tak się jednak nie stało. W jednej z konkurencji obecnym uczestnikom asystowali zwycięzca czwartej edycji Love Island Wyspa Miłości Wiktor Biernacki i Magdalena Lichota. Podczas konkurencji polegającej na ściąganiu podwiązki z nogi ukochanej przy pomocy zębów, Wiktor wyciągnął pierścionek i poprosił o rękę swoją partnerkę. Tak więc były to pierwsze zaręczyny w tym programie i może nie sprawdza się ta moja teoria, że miłości w tym programie nie ma. W bieżącej edycji może nie, ale uczestnicy poprzedniej edycji zdecydowali się zaręczyć. W przypadku Love Island Wyspa Miłości jeszcze jeden temat z tego tygodnia i kolejna afera. Ta edycja słynie z afer. Niedawno w atmosferze skandalu program opuścił Daniel, a teraz Kuba skłamał, że zmagał się z rakiem. W jednym z odcinków Love Island Wyspa Miłości Kuba opowiedział innym uczestnikom o swojej chorobie nowotworowej. Teraz okazuje się, że w wyznaniach na temat problemów ze zdrowiem minął się z prawdą. I tutaj cytat: to nie do końca w ogóle był rak, to była choroba, wrzodziejące zapalenie jelita grubego. Oburzona tymi słowami była jego partnerka Vero, ale także i widzowie. W sieci zaroiło się od negatywnych komentarzy pod jego adresem. Niedługo finał tego programu i w sumie jestem ciekaw, czy zwycięży miłość, bo wydaje mi się, że tak nie będzie. Ci uczestnicy, którzy są w obecnej edycji, chcą po prostu za wszelką cenę wygrać ten program, a miłość schodzi na dalszy plan. Kolejny z programów to Dancing with the Stars, taniec z gwiazdami. To już szósty odcinek tego programu i w tym odcinku gwiazdy tańczyły do utworów z filmu Dirty Dancing. Program rozpoczął się od wspólnego występu wszystkich par, chyba najbardziej znanego przeboju z tego filmu, The Time of My Life. Później rozpoczęły się występy konkursowe. Jako pierwsi wystąpili Ilona Krawczyńska i Robert Rowiński, którzy zatańczyli swinga i otrzymali za niego 35 punktów. Kolejni pojawili się Jamala i Jacek Jeszke, zatańczyli rumbę i otrzymali 30 punktów.
Natalia Janoszek i Rafał Maserak tańczyli foxtrota i otrzymali 37 punktów. Jacek Jelonek i Michał Danilczuk zatańczyli rock'n'rolla i otrzymali 38 punktów. Wiesław Nowobilski i Jania Lesar zatańczyli rumbę i otrzymali 28 punktów. Jako ostatni na parkiet wyszli Karolina Pisarek i Michał Bartkiewicz. Zatańczyli walca wiedeńskiego i otrzymali 33 punkty. Później odbyły się taneczne pojedynki. Dwie pary tańczyły do tego samego utworu ten sam taniec. Każdy z jurorów mógł dać w tym pojedynku jeden punkt. Jako pierwsi zmierzyli się ze sobą Natalia Janoszek i Rafał Maserak oraz Ilona Krawczyńska i Robert Rowiński. Zatańczyli sambę i w tym pojedynku padł remis 2-2. W pojedynku na czacze zmierzyli się Wiesław Nowobilski i Jania Lesar i Jamala i Jacek Jeszke. Z tego starcia zwycięsko wyszli Jamala i Jacek 4-0. W ostatnim pojedynku naprzeciw siebie stanęli Karolina Pisarek i Michał Bartkiewicz oraz Jacek Jelonek i Michał Danilczuk. Ten pojedynek to był pojedynek na tango i zdaniem jurorów lepiej zatańczyli Karolina i Michał i to oni otrzymali 4 punkty, więc wynik tego pojedynku to 4-0. Później oczywiście przyszedł czas na werdykt jurorów i telewidzów i decyzją jurorów i telewidzów w szóstym odcinku z programu odpadli Jamala i Jacek Jeszke. I po raz kolejny nie była to najgorzej tańcząca para, ale sprawdza się ta teoria, że to telewizja wie lepiej, która z par powinna odpaść w danym momencie i widzowie nie mają chyba większego wpływu. Chyba że widzowie rzeczywiście za pomocą tych SMS-ów i aplikacji niektóre pary tak wspierają, nawet te słabiej tańczące, że przechodzą do następnego odcinka. Wiele razy już tak bywało, choć różnie z tym głosowaniem jest, bo nigdy te wyniki nie są ujawniane i do końca nie wiadomo, ile osób zagłosowało i jaki mieli wpływ na to, kto odpadł z programu, czy rzeczywiście wcześniej zdecydowali producenci, która para w danym tygodniu powinna odpaść. I tym razem być może też tak się stało, trudno powiedzieć. Oczywiście komentarze po tym, gdy ta para odpadła z programu, były mieszane. Jedni byli zgodni, że ta para powinna odpaść, a inni wręcz przeciwnie wskazywali inną parę, która nadal pozostaje w konkursie i pewnie starym zwyczajem może dojść aż do półfinału, bo często już tak bywało, że słabo tańczące pary odpadały dopiero w przedostatnim odcinku. Jak będzie w tej edycji, to oczywiście czas pokaże. Zaraz czas na teleturniej Milionerzy. Ostatni poniedziałek, czyli 3 października, telewizja TVN świętowała 25 lat.
Z tej okazji wyemitowano specjalne wydanie teleturnieju Milionerzy. Jak to już bywa z tymi specjalnymi wydaniami, w grze wzięły udział gwiazdy znane z innych programów TVN, tak więc w tym wydaniu udział wzięli Małgorzata Rozenek-Majdan i Krzysztof Skórzyński, czyli najnowsi prowadzący programu Dzień Dobry TVN, oraz Michel Moron i Tomasz Jakubiak, czyli jurorzy programu MasterChef Junior. Najpierw na fotelach usiedli Michel Moron i Tomasz Jakubiak. No i gra nie do końca im poszła. Na początku mieli pytania o chociażby perfekcyjną panią domu, która siedziała na widowni, a także gdzie leży Ceuta, a przy pytaniu za 1000 zł mieli problem i musieli wziąć koło, czyli pytanie do publiczności, bo mieli problem z filmem o Supermanie. Panowie odpadli na pytaniu o kształt przekroju karamboli. Obstawiali, że przekrojony owoc wygląda jak gwiazda dwuramienna. Niestety prawidłowa odpowiedź to gwiazda pięcioramienna. I Michel Moron i Tomasz Jakubiak wygrali gwarantowany 1000 zł. Kolejną parą byli Małgorzata Rozenek-Majdan i Krzysztof Skórzyński. Oni zmierzyli się z pytaniami na temat wiersza Jana Brzechwy, niespodzianki, jaką Iga Świątek znalazła w swoim pucharze podczas US Open, czy grę z serialu Squid Game. Przy tym pytaniu poprosili o pomoc publiczność, gdyż sami nie oglądali tego popularnego koreańskiego serialu. Kolejne koło ratunkowe wzięli, gdyż nie byli pewni, pytanie o trasę z Kalifornii na Florydę. Mieli również pytanie o herb jednej z rodzin w Grze o Tron. Tutaj wykorzystali kolejne koło, czyli telefon do przyjaciela, w tym przypadku do męża Małgorzaty, Jarosława Majdana. Para zakładała, że trójgłowy smok to herb Lannisterów. Na szczęście mąż Małgorzaty Rozenek-Majdan przekonał ją, że to herb Targaryenów. Dzięki temu para wygrała 40 tysięcy złotych. I para, ku zdziwieniu chyba wszystkich, choć może i nie do końca, dotarła do pytania za 1 000 000 złotych. A brzmiało ono tak. Para miała problem z rozgryzieniem tego pytania, a prawidłowa odpowiedź to A, czyli Witkacego. I na tym etapie para zdecydowała się wycofać z dalszej gry, zabierając 500 000 złotych. Ostatecznie pary wygrały 501 tysięcy złotych. Pieniądze zostały przekazane dla Fundacji TVN, która buduje Centrum Psychiatrii dla dzieci i młodzieży. I po raz kolejny, jak to już jest z tymi specjalnymi wydaniami, raczej z lekka było żenująco. Na pewno, żeby kucharze odpadli na pytaniu o przekrój karamboli, którą na pewno kiedyś gdzieś tam używali, bo zawsze w tych MasterChefach różne dziwne owoce się pojawiają, nawet te dzieci używały niekiedy w MasterChefie Juniorze karamboli, więc na pewno ją widzieli i wiedzą, jak to dokładnie wygląda ten owoc, więc odpaść na takim pytaniu to chyba wstyd, ale może był taki zamiar producentów, bo przecież to wszystko jest reżyserowane. Te odcinki z udziałem gwiazd różnych programów, one czasami są tak sztucznie wyreżyserowane, że zawsze ludzie mówią żenada, żenada, żenada. I tym razem chyba też tak było, bo jasne, ta wygrana była dość duża i nawet liczyłem na to, że może wreszcie padnie ten milion w specjalnym odcinku, bo było 25-lecie TVN-u. I myślę, to jest jedyny raz, co będzie 25-lecie, więc może wreszcie padnie milion w tym programie. Jednak producenci chyba nie chcą drażnić ludzi. Nie tak dawno padł milion w tych standardowych odcinkach milionerów, więc producenci chyba nie chcieli drażnić, bo tam ten facet miał dużą, rozległą wiedzę i poradził sobie tutaj, a tutaj nagle przychodzą tacy, którzy mają podpowiedzi, bo wiadome jest, że znają część pytań, jakie dokładnie padną i jakie są poprawne odpowiedzi, więc to by było nie fair w stosunku do tych zwykłych graczy. No więc te pół miliona zazwyczaj pada i na tym się kończy. Tym razem nie mieli koła ratunkowego, bo wiem, że w którejś edycji było tak, że było pytanie o jakieś rasy kur, jak dobrze pamiętam. No i nagle telefon do przyjaciela i nagle urywa się wtedy, gdy ten przyjaciel miał odpowiedzieć. I od razu widzowie stwierdzili, że to było ustawione. Tym razem nie mieli kół ratunkowych, dość długo się zastanawiali, nawet mieli ochotę coś zaznaczyć, ale jednak na szczęście wycofali się. No i wygrali dość pokaźną sumę na szczytny cel, ale jakby nie patrzeć, dalej te wydania milionerów są dość żenujące i widzowie zawsze się zastanawiają, po co, czy nie lepiej by było przekazać te pół miliona złotych, czy nawet więcej na budowę tego Centrum Psychiatrii i Onkologii dla Dzieci i Młodzieży, niż urządzać tę szopkę w tym teleturnieju. To by było jedno z wydań milionerów, a teraz jeszcze drugie, które było emitowane również w tym tygodniu. Wydanie było dość zaskakujące, bo Hubert Urbański nagiął regulamin programu. W odcinku, który niedawno został wyemitowany, grę kontynuowała Anita, która mimo braku pewności do poprawnych odpowiedzi, pomocą kół lub samodzielnie zaznaczała poprawne odpowiedzi. Którzy mówili, że to niebywałe szczęście, inni stwierdzali, że to może jakieś oszustwo, bo zawodniczka nie potrafiła racjonalnie wyjaśnić, dlaczego dana odpowiedź jest prawidłowa, tylko po prostu powiedziała, bo tak. No ale mimo wszystko udało jej się wygrać 75 tysięcy złotych. Zastanawiające w tej grze było to, że miała do wykorzystania jeszcze jedno koło ratunkowe, czyli telefon do przyjaciela, jednak za każdym razem mówiła, że z tego koła nie skorzysta, że mąż tego nie będzie wiedział, bo mąż był pod telefonem. Sam Hubert Urbański zaczynał wątpić, czy ten mąż w ogóle istnieje i nawet nawiązywał do serialu Columbo, w którym detektyw Columbo zawsze mówił, że ma żonę, że chce tam, nie wiem, autograf na przykład dla tej żony, a ta żona nigdy się w tym serialu nie pojawiła. Więc to mniej więcej była taka sama historia. Dlatego, gdy zawodniczka zdecydowała się wycofać z dalszej gry przy pytaniu za 125 tysięcy złotych, zabierając 75 tysięcy, po zakończonej już grze i po stwierdzeniu, że wygrała tę sumę pieniędzy, zdecydował się, tak już poza konkursem, zadzwonić, czyli wykorzystać to ostatnie koło, które jej pozostało, zadzwonić do jej męża.
Okazało się, że mąż istnieje, a ogólnie rzecz biorąc to pytanie dotyczyło glisty ludzkiej. Zawodniczka wskazywała, że poprawną odpowiedzią w tym przypadku będzie A, czyli dożywa w nas 20 lat, że to nie jest poprawna odpowiedź, bo tak o to chodziło. Trzeba było wskazać nieprawdę w tym pytaniu. Dobrze, ustawiała odpowiedź A. Hubert Urbański zdecydował się zadzwonić do męża, jednak on, jak zapewniała go zawodniczka, rzeczywiście nie znał poprawnej odpowiedzi, czyli w tym przypadku koło by się w ogóle nie przydało, ale Hubert Urbański zaspokoił swoją ciekawość, no i oczywiście publiczności, która była zgromadzona w tym czasie w studio. Kolejny z programów to Top Model. To już piąty odcinek 11 sezonu tego programu. I tym razem na uczestników czekały trzy zadania. Pierwsze to sesja zdjęciowa na trampolinach. Uczestnicy pozowali w parach z rekwizytami. W tej konkurencji wygrali Michalina Wojciechowska i Maciej Skiba. Wygraną w tej konkurencji był udział w reklamie gum do żucia Orbit. Kolejna konkurencja to było zadanie od redakcji magazynu Glamour. Pracując w trzech grupach, musieli stworzyć okładki digital, których tematem przewodnim były różne rodzaje miłości. Najlepszą okładkę przygotowała grupa, w której pracowali Martyna Kaczmarek, Adrian Kwamu, Weronika Pawelec i Adrianna Chyzowska. Nagrodą dla zwycięskiej grupy była sesja zdjęciowa do magazynu Glamour. Ostatnie wyzwanie było wyjątkowo stresujące, ale przewidywalne, bo występuje co edycję, czyli naga sesja zdjęciowa. Zdaniem jurorów najlepiej w tej konkurencji poradziła sobie Klaudia Nieścior. Później jurorzy musieli podjąć decyzję, kto wypadł najgorzej i w zagrożonej trójce znaleźli się Marcelina Zettler oraz Aleksandra Helis, co dla wielu okazało się sporym zaskoczeniem, bo ostatnia z wymienionych zdobyła złoty bilet, który gwarantował jej miejsce w domu Top Model bez konieczności udziału w bootcampie. Jurorzy postanowili dać jej szansę, a z programu odpadła Marcelina Zettler. Kolejny z programów to Perfect Picture. To nowy program, który zadebiutował w tym tygodniu na antenie TVN7. Ośmioro osobowości medialnych rozpoczęło fotograficzny pojedynek. Są to Ada Fijał, Kasia Dziurska, Jacqueline Tadin, Laura Breszko, Mateo Benetti, Mariusz Jakubowski, Łukasz Zagrobelny i Ernest Musiał. W kolejnych odcinkach będą mieli okazję przekonać się na własnej skórze, z jakimi wyzwaniami wiąże się praca fotografa. W pierwszym odcinku pod okiem Roberta Kurka poznali tajniki fotografii sportowej. Pierwsza konkurencja dotyczyła sfotografowania pędzącego samochodu. Tutaj najlepiej poradził sobie Ernest Musiał. Druga konkurencja polegała na tym, by uchwycić w ruchu grupę parkurowców.
Również i w tej konkurencji najlepiej poradził sobie Ernest Musiał. Zgodnie z zasadami programu osoba, która w dwóch konkurencjach poradzi sobie najgorzej, powinna odpaść z programu, a nią w tym odcinku była Jacqueline Tadin. Ale jednak, jak to już bywa w tych programach, że w pierwszym odcinku nikt nie odpada, tak samo jest i tym razem. Program prowadzi Patrycja Kazadi i w każdym z odcinków będą pojawiać się eksperci z danej dziedziny fotografii. No i właśnie te konkurencje będą różnorodne, bo według zapowiedzi nie tylko fotografia sportowa, ale również praca z ludźmi czy z naturą. No rzeczywiście te wyzwania mogą być ciekawe, ale tak sądząc po pierwszym odcinku, to ten program jakiś taki trochę nudnawy, tak mi się przynajmniej wydawał, że jakoś to wszystko takie przewidywalne i strasznie dużo reklam pomiędzy, że jakoś znudziłem się tym programem, choć to może być ciekawy program, bo czegoś takiego wcześniej nie było, że jest pojedynek na zdjęcia tym razem, bo zawsze był pojedynek między osobami, że lepsza osoba wygrywała. Tutaj lepsze zdjęcie wygrywa, bo właściwie jurorzy najpierw patrzą na zdjęcia, dopiero później dowiadują się, czyje jest to zdjęcie, kto to zdjęcie w ogóle zrobił, więc nie patrzą pod tym pryzmatem, że to jest na przykład tej osoby, ona musi przejść dalej, tylko nie. Najlepsze zdjęcie tym razem wygrywa, czyli to tytułowe Perfect Picture. No i może w kolejnych odcinkach ten program się rozkręci, ale na pewno widzowie będą mogli podpatrzeć jakieś tajniki fotografii, będą mogli może wykorzystać później to w swoich pracach, no bo jak tutaj zapowiadano ten program, większość z nas korzysta ze smartfonów i niektórzy z uczestników nawet nigdy nie mieli w ręce profesjonalnego aparatu fotograficznego, więc dla nich to może być wyzwanie, żeby to zrobić to idealne zdjęcie. I rzeczywiście mieli dość sporo problemów z tymi pierwszymi dwoma konkurencjami. I niektóre z tych zdjęć naprawdę wypadły kiepsko, a niektóre trochę lepiej. Oczywiście ktoś miał trochę więcej szczęścia albo trochę lepiej umiał operować aparatem. Jak będzie w kolejnych odcinkach, no i kto przejdzie do finału, to się oczywiście okaże. Nie wiem, jaka jest do końca nagroda, ale pewnie jakiś sprzęt fotograficzny, bo przed programem można było zobaczyć, że wiele firm związanych właśnie z fotografią sponsoruje ten program, więc pewnie te firmy zasponsorują główną nagrodę dla zwycięzcy tego programu. Na koniec jeszcze jeden program, Twoja twarz brzmi znajomo. To już szósty odcinek 17. edycji tego programu. W tym odcinku Ewa Błachnio wystąpiła jako Piotr Kupicha z zespołu Feel, Kasia Uherska jako Michael Jackson, Michał Milowicz jako Muniek Staszczyk z T-Love, Janusz Radek jako Prince, Robert Szplengiel wystąpił jako Witold Paszt i był pierwszym artystą, który wystąpił ze swojego domu. Okazało się, że uczestnik ma pozytywny wynik na obecność koronawirusa, w związku z tym nie mógł pojawić się w studiu i wystąpić.
I po raz pierwszy w historii tego programu, czyli 16 edycji dotychczas już było, 17 w trakcie jest, ale nigdy takiego występu nie było. W tamtej edycji Karolina Pisarek nie pojawiła się w jednym z odcinków, też była chora, wtedy pojawił się Smolasty, prawdziwy Smolasty zamiast niej. No a tutaj po raz pierwszy taki występ, że ze swojego pokoju, na tle swojego okna, było to tak wmontowane po prostu w scenę programu Twoja twarz brzmi znajomo, że to trochę wyglądało jak taki hologram jakby. Jasne, Robert Sprzęgiel nie był podobny do Witolda Paszta, bo nie miał całej tej maski, całego tego gipsu, silikonu i tak dalej, tylko po prostu był przebrany za lidera zespołu Vox, czyli te charakterystyczne okulary, kapelusz, no i garnitur, no i nic więcej. To wykonanie wypadło raczej średnio i z tego co kojarzę, to Robert Sprzęgiel zajął ostatnie miejsce. Po nim wystąpili jeszcze Kasia Wilk jako Rag'n'Bone Man, Kasia Polewany jako Urszula Dudziak, na koniec Kuba Zdrójkowski jako Chris Brown. Odcinek wygrała Katarzyna Uherska, która wystąpiła jako Michael Jackson w utworze Bad i czek na 10 tysięcy złotych przekazała Sądeckiemu Hospicjum. Po raz kolejny, zdaniem wielu, to nie była do końca zasłużona wygrana, bo byli lepsi, ale powtarzam już, że w tym programie jest tak, że ci uczestnicy, którzy przyznają sobie te piątki, próbują za wszelką cenę zrobić tak, żeby każdy z nich mógł przekazać 10 tysięcy złotych na wybrany przez siebie cel charytatywny. I to jest właśnie tak naginane, naciągane, że co odcinek wygrywa ktoś inny. Tym razem dobrze wypadł na przykład Janusz Radek i spodziewałem się, że może ten występ Prince'a zwycięży, albo na przykład bardzo dobry występ Kasi Polewany jako Urszuli Dudziak. Też liczyłem, że może ona zwycięży. No jednak Katarzyna Uherska jeszcze nie zwyciężyła w żadnym z odcinków, więc teraz miała szansę wygrać. Ten występ jako Michael Jackson nie do końca był zbieżny z tym, co powinno być, ale po raz kolejny kobieta losuje Michaela Jacksona, no i ma z tym problem. Gdyby może wykonał to mężczyzna, może by było trochę lepiej. No ale takie są reguły tego programu, że co się wylosuje, to się ma. Kobieta może wylosować postać męską i na odwrót. No i czasami wypada zaskakująco dobrze, ale jednak zazwyczaj wypada przewidywalnie, to znaczy, że mężczyzna rzadko co radzi sobie dobrze w kobiecej roli i na odwrót, kobieta w męskiej roli widać po prostu, że to jest kobieta. No, zniwelować te różnice w głosie. Przed nami jeszcze kilka odcinków i sam jestem ciekaw, jakie jeszcze metamorfozy się pojawią. No i czy wszyscy z uczestników będą mieli szansę, żeby zwyciężyć choć w jednym z odcinków i przekazać 10 tysięcy złotych na wybrany przez siebie cel charytatywny. W dzisiejszym odcinku to by było wszystko. Kolejny odcinek w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia.